Przedstawiamy agregat talerzowy Carrier X L firmy Vaderstad. Jest to nowe narzędzie szwedzkiej firmy. Oznaczenie X L wzięło się z powodu wyposażenia agregatu w nowe, większe talerze o średnicy sześciuset dziesięciu milimetrów. W przedniej części agregatu znajduje się włóka crossboard. W tym samym miejscu zamiast włóki może być także zamontowane inne, nowe narzędzie przednie o nazwie Crosscutter Knife. Crosscutter Knife jest to układ szablastych noży umieszczonych na wale, służących między innymi do cięcia grubych resztek pożniwnych, głównie po kukurydzy i rzepaku. Narzędzie Crosscutter Knife może również służyć do kładzenia poplonów. Noże narzędzia Crosscutter tną w poprzek resztki pożniwne ułożone na powierzchni gleby. Umieszczone za nimi talerze wykonują z kolei cięcie wzdłużne. Taki krzyżowy układ prowadzi do znacznego rozdrobnienia materii organicznej, co ułatwia wymieszanie jej z glebą. Carrier X L ma także nowy wał o nazwie Soil Runner. Został on wykonany z ceownika. Profil ten podczas pracy wypełnia się glebą, co niweluje niebezpieczeństwo zasklepiania się uprawianej powierzchni.
Always get the perfect result between the rows.